Bo kombinujemy, żeby lepsze audio było. Super. Widzę, że jest takie opóźnienie. Dobra, jeśli dobrze mówię, jest Excalibur. Musimy go dać w trzech gierkach, inaczej nie zaliczamy z challenge'u. Zaliczamy to do daily. No i co, lecimy, no co mam powiedzieć więcej. Okej, zostajemy przy starej taktyce, lecimy na w dupie. Albo spróbujemy jeszcze z tymi iglicami. Dobra, offam kamerkę na ten odcinek. Test taki bardziej. Dzisiaj odcinek bez kamerki niestety. Dzisiaj się żegnam z wami. Nice. Dobrze ci poszło, nie ma problemu. Dzięki. W sumie podobnie wyleciało jak wcześniej, na tamtym odcinku. Dobra, sobie tego zabiję na punkciki. Jesteś graczem? No tak skoczył jak gracz trochę, no nie powiem. Nie powiem, że nie. Excalibur, let's fucking go, ale szybko! Dobra, super! I teraz tym itemem muszę grać do końca gry. Czy to nie będzie większego problemu? Bo co chyba nie zaraz ginę. Cieciu. Fajny, fajny itemek. 40 bije zielony, świetny nawet, można powiedzieć. Na bossa słaby. Ciekawe, czy gdzieś można zrobić to mityczne, fajnie by było. Jakby na przykład jakaś cytadela taka mi nie wróciła item. Można było tam to ogarnąć. Nie ma problemu. To wezmę. To wezmę. Zaraz ranga wejdzie i będzie super. I teraz patrz, Excalibur fioletowy. Dziadu. A, to jest gracz. Jak jest w aucie, to jest lipa, to jest gracz. I wrócili, pompony wróciły. No jest afera. Nie przeładowane pompy.
Mój rower jest! Gdzie mój rower zabierasz?
No to ja tylko na chwilę do sklepu.
Nie bierz mi roweru!
Dobra,
I czemu go wybuchem nie rozpieprzyło? Dobra, po co on spierdział? On jest debilem. Już ma zero, on spierdziela, nie? Może ma największe zero, no dobra. Kurna, ammo nie mam. Jest afera. Te boty powinny więcej ammo dawać. Dobra, chłopiec, tak chuj. Ciulowy jesteś. Stary, stary ci sra na klatę. Jak Bojan na kiblu, człowieku. Ten klip to jest goated, nie? Okej. Sorry, Emilia. Jestem goated w tą grę. Miałeś medalion, człowieku? Kto ci go dał? Mama, tata czy rodzice?
Znowu transmisję, what a shit. Po tej gierce ogarniam OCB i ogarniemy, żeby lagów też nie było. Pontony. Razem pontony, nie wiem, czy było widać jeszcze na odcinku, znaczy na tym, na live'ie, na odcinku w sumie.
I am Fruity Fruity. Watch me shake my booty. I am Fruity Fruity. Watch me shake my booty.
No widz, z medalionem, nie? Trzyma w tej strefie rąbany. Excalibur, let's go! Kuźwa, za wszystkie kolory znajdę, jakie są. Strzelam w ciul. O kuźwa mać. Ale mi dupnął. Jest afera, nie nagrywało się, tylko w sumie uciekłem. Nic ciekawego się w sumie nie działo. Dobra, nie dałem rady nic zrobić. Kurna, ale było dobrze. Dobrą gierkę rozegrałem, no nie powiem, że nie. Dobra, ogarnę OCB i zaraz wracam. Nie wiem OCB, w sumie wyszło na to. Zobaczcie, cześć, ja tu jestem, ja jestem żywy. Jak będzie lagi, to wyłączę, żeby ogarnęli się, nie? Patrzę cały czas na zgubione klatki. Jak się będą gubić klatki, włączam kamerkę, nie? Dobra, chłop ma już 0. Może chłop, no nie taki chłop, jak się patrzy. Jest wypluta, lecimy dalej. To szybko, to na szybko, to tak, to tak, to sobie wydupcę. Apteczkę sobie wezmę, żeby użyć, to sobie użyję, nie ma problemu. Bardzo. O, panie przodowana. Świetnie. Dobra, nie ma problemu. Ranga B, welcome. No wszystkie stare, nie? Wolverine. To był goatem. Zmienia mi bronię. Dobra, jest lipa, muszę zmienić pada. Dobra, na razie mi nic nie zacinało aż tak jak wcześniej. Super. Używam... Ja pierdolę. Gdzie ja jestem? Halo? Halo?
Hello, how are you? I am under the water. Please help me.
Jest to czarny pad, nie zgłaszaj mnie. Na przykład za to mógłbym dostać bana. Widzisz ten gwizdek? Tego. Nie mam czerwonej kartki, dałbym czerwoną kartkę, jak ktoś mnie zabije. Chcesz w sobotę do Kastiego jechać? W sobotę po. Kur...
My cousin Henry Bartholomew Dinglenut got arrested for putting a TNT in a daycare center.
O! Miałem się kuśnąć, ale mnie dupa boli. Kurwa mać.
Put a camera in Joe Biden's bathroom and watched him take a poop.
Ej, jest tragedia.
My Asian brother Quan Ling Ling Dingle put illegal substances in my ramen and I died.
Ja, ale palec mnie boli, kurwa, warto. Zostawcie lajka i suba za to. Ała, ale mnie, ty, palec sobie wybiłem.
Greetings, Quandale Dingle.
Kurwa. Ała. Boli mnie palec, kurwa, to jest tragedia. O to chodzi, rozśmieszać widzów. W on the chat. Całe szczęście, że kamerkę miałem włączoną. Jakbym zrobił to bez kamerki, zabiłbym. Znaczy, nie, nie, nie zrobiłbym nic, nie, nie. Znaczy, w grze komputerowej, w Fortnite. W Fortnite wyskoczyłbym z klifu. To o, stąd, nie? Dobra, pięknie. I skill.
Skill STR, G. Robię kile, nie pęgę. Pat jest też taki trochę, jakby ktoś go ruchał. To nie byłem ja, to nie byłem ja, przysięgam, nie byłem ja. A to jest bocik, nie ma problemu. A nie, to nie jest bocik. Ty masz luz po prostu. Jesteś taki wyszczekany trochę. Czasem mniej, czasem więcej. Wow, wow. O, no, z Kongo. Zesram się, zesram się na mordę. Zesram się, zesram się do... Zesram się zaraz na mordę sobie. O, klip! Sprawdzam, sprawdzam. Dobra, już mnie... Palec nie boli, patrz, zgina palec. Palec jest luz. Amir, idziemy. Jak będziemy u ciebie, idziemy po wojanki i robimy tego Irela u mnie, okej? Nie. Czemu ja? Czemu to jest tyle ludzi? I czemu ja mam gorszy landing? Jup. Oj, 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 baka.
Nieźle, że gra?
Gadam z normalnym człowiekiem, nie rób siary, dziękuję.
Czemu ten dom jest pusty? Dobra, dupa, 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 dupa. Ej, no czemu ten bot dalej ma hula? No to się ułomni, czy wy się bić nie umiecie, czy ja mam wam pomóc? Ułomne dzieci moje? Czy nie moje? Jak jakbyście byli moje, to by się nie przyznało do takich, nie? Czekuś tutaj. Excalibur ma. Zaraz się zesram, zaraz się zesram. Jest kurna tragedia, jest piąta gra. Ja dalej gram jak najgorsze gówno w takiej skodziej dupie albo krobiej, nie? Taki plac, chłopie, placek gówna. Jest dzisiaj lipa, muszę lecieć. Dobra, lecę na wydupcy. Jaki nick? Ja pierdo. Stepsis Moniczka! Bo to jest ten. Jestem Monika, mów mi Mona Lisa. Coś tam. Czy coś polizać, coś takiego było. Co się dzieje? No afera jest w ciul. Pa. Jebut? Nie, ale tak serio? Dzisiaj jest afera, patrz. Szonym. Jest krzesło. Jest krzesło, nie? Jest tu gówno takie rozdupcone. Ja na to mam koc. I to jest tak rozklekotane. Słyszycie? I to się stało przez to, że dzisiaj usiadłem z przodu i śruba, która trzyma, że siedzi tak krzesło, tu śruba odpadła i teraz jest tak. Ja siedzę dupą, krzywą dupą. Jak jestem ja, to możesz pokazywać twarz. Tak, jak jestem ja, to możesz. A masz klapki, game over, pokaż widzom. Stop, stop, ze stopami, game over.
Bez stóp, gdzie masz gorące, tu masz gorące. Takie klapeczki.
Game over. Znaczy game, game, bo chyba nie.
Game, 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 game.
Ale to nie jest bannable. Tylko jest taki jak rower masz na przykład, to jest bardziej.
Release the baby!
Get silly, go!
Raczej.
Wake up! Wake up!
Rozpierdolę ci życie.
Chcę tego. Chcę tego, bo chcę ciebie.
I am Fruity Rooty. Watch me shake my booty. I am Fruity Rooty. Watch me shake my booty. I am Fruity Rooty. I am Fruity Rooty. Watch me shake my booty. I am Fruity Rooty. Watch me shake my booty.
Kurde, myślałem, że będę chce tańczyć. Złoty Excalibur. Excalibur. Tu nie ma Excalibura, prawda? If it never sounded no no. And I feel the whole. Zaraz się zesram, no come on! Let's! Dobra, muszę wziąć do EQ, żeby się zaliczała, muszę go cały czas trzymać. No to sorry, Glucio. Ty mnie zdradziłeś ostatnim razem, to ja muszę cię zostawić niestety. Zostaniesz sam, okej? Musisz być dzielny. Musisz być dzielny, ty masz pampersa, musisz dać radę. Nie zesraj się z tego pampersa, please.
Round 3. Fight!
I am Fruity Rooty. Watch me shake my booty. I am Fruity Rooty. Watch me shake my booty. I am Fruity Rooty. I am Fruity Rooty. Watch me shake my booty. I am Fruity Rooty. Watch me shake my booty.
Pojechał. Widać czy nie widać po tych? O, jest afera! Skaczę z klifu, nie podchodź do mnie, bo skoczę z klifu. Nie podchodź. Nie podchodź, bo skoczę. O ty kurna dziadu. A dzięki! Wchodzę pod most. Ty jak żul Mietek, pa. Pa. Ile gier będziesz jeszcze grał? No zależy, kiedy znajdę, nie? Bo ja robię taki challenge, że w trzech grach muszę znaleźć Excalibur, nie? I muszę go mieć w ekwipunku do końca gry. I to jest druga gra, w której mi się tak udało zrobić. Bo w sumie jeszcze grałem trzy gierki, w których mi, albo cztery, gdzie mi nie w ogóle nie dropiło. O! Wejdź pod most, no wejdź! Daj fan z gry. Leży w ogóle. Na pewno nie moja na pewno nie mój żywot. Strefa idzie. Ty, jest afera. Lucio?
Jestem upośledzony. Chłopie. Jumpscare'ów ty! Dobra. Spider mnie zabija, ale afera. Ile osób jest? A nie widać, dobra, sorry. To muszę kamerkę gdzieś postawić. Przenieść na drugą stronę kamerkę. Tak jak chyba Jacob ma tutaj? Chyba Jacob ma tu, nie? Kamerę. To będzie lepiej, bo nic nie będę zasłaniał chyba. Pozdrawić.
Cześć, Chris.
Jak coś.
Czy już wstałeś?
Chłopie, lecisz do wody. Ten. Wuja znalazł do basenu wodę.
Rankiem kuki są gotowe.
Kulki są gotowe. Eks.
Eks. Chyba mam na nie skoczyć na głowę.
Leć. Kulki gotowe, kulki gotowe. Leć, kulki gotowe.
Wuja zalał do basenu wodę. Cześć,
Nie. Wujas nalał do basenu wodę. Skoczyć chyba nam do nich na głowę, głowę. Wow! A nie można mieć dwóch. Ale gówno pierdzielone w dupę. A to kto? Ptaszyno ma. O kuźde, ale Kongo.
Za dużo tego Fortnite'a.
Czemu? Czemu tak sądzisz? Że co, że ty głupi?
No.
Tak, ale nie do końca. O, się spierdziałem, dobrze, nikogo koło mnie już nie ma. Lecko, może sram ci na czoło, stary. Jak ty masz iść? Kacperek 2020, wychodzę, chopa 5 lat mi rozpierdziela. Sami już nie. Szczerze? Lecę do tyłu, lecę do tyłu, nie? Kacperek 2020 mnie zabija. Nie! Ja idę płakać, stary. Jak nie, jak dobra, jak teraz nie zdobędę Excalibura, to w sumie chuj wie co. O! Giftuję wybranemu widzowi emotkę za 200 fałdolców. O! Kuźwa! I to jest konkurs, tylko na ten odcinek. Wyniki będą albo w następnym odcinku. Chętnie piszesz w komentarzu. Co byście poprawili w odcinku, nie? Nie Mimi. Mi, balerina cappuccina, nie. Nie. Nie! Daniel, nie! Ale mi się, kurna, ale mi się lać zachciało. Afera. Dobra, muszę lecieć na wolej, na wince włości. Wojownicze mam to włości, nie? Dobra, więc widzowie. Konkurs polega na tym, że możecie zdobyć emotkę za 200 fałdolców. Zostawcie w komentarzu napis flopa, musicie zostawić suba oraz lajka na tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się uda. No i co mam powiedzieć? Oczywiście konkurs będzie wtedy, jak teraz nie zdobędę Excalibura. Dobra, jakieś uleczenia problemu. Jestem ułomny! Jestem ułomny! To widzowie, no doceniacie, macie ten konkurs, nie no, co ja mam ci powiedzieć? Kurna, jestem zwalony jak Nie. Czemu mi tak ekran poleciał? Czemu? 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 Excalibur ma.
On ma Excalibur. Muszę go zabić. Zapasy wyczerpane. Ten debil to kupił. Nie miałem matsa, Boże! Dzięki, pa. Ja nie mogę! Ty myślisz, że ty nie świecisz się jak psu jak schowasz się w krzaku? Co ty sobie myślisz, że jak schowasz się w krzaku dinozaurem, to nikt cię nie będzie widział? Ty się kurwa grubo mylisz. A mi się odbija to gówno w oczach. Wiesz ty kurwa? Jestem ślepy krecik. I co mi zrobisz tym dinozaurem? Co mi zrobisz tym wilkiem? Jesteś chłopie wilkiem z tego nagrania, takim tym, tym, tym. Przysięgam, jesteś trochę chłopie. Nie, nie będę mówił. Nie, nie będę mówił. Nie, bo dostanę bana. Chłopie, to było Kongo. To było takie. Dobra. Jest, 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 jest! Kuźwa w końcu! Aaaa! Aaaa! Zaraz ja... I dam mikrofon do wody. Dobra, co ja robię? Co ja robię? Jest afera, jest afera, nie? W końcu, w końcu!
Baby, you got something in your nose. Sniffing that K, did you feel the hole? Hope you find peace for
Po co mi to? Mogliście mi to dać 5 gier temu mogliście mi to dać. 5! 5! Albo 4, by... Dobra, robię pulę ku... Ty, mam to w dupie. Trzeba kilka z rangą B. Zielony, dobra, i tak wezmę. Jeszcze pytasz? Oj, chyba ktoś cię zabił, ziomek. I to nie ja. Gondoli back and fly. O kurna! Leć, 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 okal, leć! Leć! Leć, leć, nie daj się szczelić. Wow. Dobra. Ja pierdolę. Zaraz nie wytrzymam tego psychicznie, zaraz mi żyłka w dupie pęknie. Czemu mam zamrożony ekran jakiś? Dobra, no nie było szans. <laughs> To była taka afera. Dobra, dziękuję za te wyzwanie. Daliśmy dzisiaj radę. Oczekujcie następnego odcinka. Do juterka, papa. Buma, buma cię będzie edit, chłopie.